Znajdujemy się w Gniewinie, gdzie trwają rozgrywki 10. edycji turnieju Kibice Razem. 10., a więc są to rozgrywki jubileuszowe. Nasz turniej gra nieprzerwanie od 2014 roku. Na samym początku tych drużyn było 6. W tej chwili na boiskach Areny Mistrzów w Gniewinie mamy drużyn 19.
Bawimy się świetnie, bo turniej jest nam dobrze znany, ale dla naszych dzieci to jest pierwsza wizyta na tego typu zabawie. Nie zabieramy dzieci, które na co dzień mogą wziąć udział w takiej imprezie, więc dla nich jest to ogromne przeżycie. Wielki turniej, bandy Polskiego Związku Piłki Nożnej, oczekujące na nich nagrody, to wszystko powoduje, że emocje są wielkie.
Przyjechaliśmy tutaj kolejny raz z dziećmi z domów dziecka, z ośrodków wychowawczych, tak żeby tym dzieciom biednym dać troszeczkę radości. My jako Stowarzyszenie Kibiców Wielki Śląsk, ale także kibice z całej Polski pokazaliśmy kolejny raz, że takie właśnie inicjatywy nas jednoczą, aby zrobić coś dobrego dla tych właśnie najmłodszych, którzy tej pomocy najbardziej potrzebują.